Witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym przetestujemy sobie osiem popularnych i ciekawych gadżetów z Aliexpress. Ze względu na zbliżające się wielkie promocje w dniu jedenastego listopada bardzo serdecznie zachęcam Was do oglądania, ponieważ te gadżety, które dziś zobaczycie, które przetestuję, będziecie mogli kupić w naprawdę okazyjnych, o wiele niższych cenach. Pamiętajcie, że tak jak zawsze linki do wszystkich omawianych dziś produktów znajdują się na dole w opisie filmu. Pierwszy produkt jest to magiczna skarbonka, dzięki której z powodzeniem możemy uzbierać pieniądze na przeróżne cele. Za sprawą swojej budowy na pierwszy rzut oka wygląda raczej jak ciekawa ozdoba, dziwny, kolorowy sześcian. Po wrzuceniu do niej monety nie zobaczymy naszych oszczędności, co sprawia, że skarbonka ta staje się atrakcyjną zabawą dla odwiedzających nas gości, a tak naprawdę zachęca ich do wzbogacania naszych funduszy. Chroni też przed różnymi złodziejaszkami, którzy po prostu nie zobaczą w niej pokusy i tylko my wiemy, że wystarczy jeden ruch, odsunięcie ścianki, żeby dostać się do naszych oszczędności. Kolejnym produktem jest minerał do samodzielnego wykonania. Na aukcji mamy do wyboru kilka kolorów kryształków, które możemy stworzyć w podobno bardzo prosty sposób. W zestawie dostajemy słoiczek z nakrętką, patyczek do mieszania mikstury, specjalny proszek i podstawę, na której pojawi się minerał. Wystarczy zalać proszek gorącą wodą, wymieszać go, po czym umieścić w słoiczku podstawę zamkniętą na dwadzieścia cztery godziny. Po upływie tego czasu pozostaje nam obserwować i czekać na gotowy kryształ, który według producenta może tworzyć się przez dwanaście do czternastu dni. Następny gadżet jest to specjalny, podobno pojemny wieszak na torebki, który ma ułatwić nam organizację i zachowanie porządku w szafie. Zamówiłam go z uwagi na powiększającą się kolekcję torebek i jestem bardzo ciekawa, czy faktycznie spełni on swoją funkcję. Według opisu może pomieścić on aż sześć torebek mieszczących format A cztery i jeżeli okaże się to faktem, będę naprawdę zachwycona. Jak widać, wieszak ten spełnia swoją funkcję, natomiast jeśli chodzi o moje torebki, niektóre okazały się zbyt wysokie. Myślę, że przy połączeniu mniejszych torebek, tak zwanych kopertówek, z tymi standardowymi, mieszczącymi format A cztery, będziecie z tego produktu jak najbardziej zadowoleni. Jesienne i zimowe wieczory sprzyjają podjadaniu orzechów włoskich, których skorupka czasami okazuje się zbyt twarda, a cały orzech rozmiarem niedostosowany do tradycyjnego urządzenia, jakim jest dziadek do orzechów. Z pomocą ma przyjść podobno nieco odmieniona wersja tego urządzenia, czyli sprężynowy dziadek do orzechów, który podobno poradzi sobie z każdym orzechem, niezależnie od stopnia jego twardości i rozmiaru. Obawiam się trochę, że jego użycie wcale nie będzie tak bezpieczne i przyjemne, ale myślę, że warto to sprawdzić.
Sprężynowy dziadek do orzechów ku mojemu zaskoczeniu spełnił swoją funkcję, nawet nie raniąc mi przy tym palców, także myślę, że jak najbardziej mogę go polecić, o ile oczywiście chce Wam się dostawać do orzechów w ten nieco bardziej wyszukany sposób. Kolejny też podchodzący pod magię produkt jest to ozdobne drzewko wiśniowe, którego rozkwitanie powodujemy sami i możemy obserwować, jak ono postępuje. Wystarczy ustawić drzewko na tacce i skropić je dołączonym magicznym płynem, by w ciągu jednej do dwóch godzin móc zacząć obserwować jego rozwój. Według opisu ma ono znaleźć się w pełni rozkwitu już po dwudziestu czterech godzinach. Następny produkt, o ile oczywiście zadziała, ma szansę urozmaicić nam długie kąpiele, a tym samym stać się kartą przetargową podczas przekonywania dzieci do regularnego mycia się. Jest to wodoodporna lampka zasilana przy pomocy trzech baterii paluszków, która według opisu na aukcji ma zapewnić w wannie prawdziwy imprezowy nastrój. Obawiam się trochę, czy aby na pewno okaże się ona szczelna, a więc chodźmy to sprawdzić. Jeśli chodzi o tę lampkę, już jest po kąpieli i jak widzicie działa, świeci w dalszym ciągu, natomiast ma też poważne minusy. Po pierwsze, tak jak przewidywałam, wiele do życzenia pozostawia kwestia jej szczelności. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest praktycznie połowa lampki wypełniona wodą. A drugim minusem jest to, że do tej pory nie udało mi się ogarnąć, na jakiej właściwie ona zasadzie działa. Mi tę lampkę udało się jakimś cudem uruchomić po włożeniu baterii przy pomocy uderzenia i chyba będę musiała po prostu te baterie wyjąć albo poczekać, aż się wyczerpią. Chyba każdy z nas wolałby uniknąć sytuacji, kiedy trzeba przerwać trening czy też bieg na autobus z powodu rozwiązanych sznurówek. Ja osobiście bardzo często mam z tym problem, ponieważ jak się okazało, sznurówki w jednych z moich butów sportowych są wyjątkowo śliskie. Dlatego też zdecydowałam się zamówić silikonowe, elastyczne, bardzo popularne na AliExpress sznurówki, które mam nadzieję w końcu zapewnią mi spokój. Na aukcji macie do wyboru mnóstwo kolorów, a sznurówki mają sprawdzić się zarówno w trampkach, jak i butach sportowych. Ze sznurówek jestem bardzo zadowolona, na pewno mnie nie zawiodły, uważam, że jest to wygodna opcja i z całego serca mogę je Wam polecić. Zupełnie inaczej się buta zakłada, sznurówki dopasowują się do jego kształtu i wydają się być bardzo wytrzymałe, co jest według mnie niesamowicie ważne, szczególnie jeżeli akurat w tych butach planujecie uprawiać sport. Ostatni produkt przeznaczony jest do umilania czasu naszym zwierzakom. Są to mianowicie patyczki wysycone kocimiętką, które mają za zadanie nie tylko zainteresować nasze koty, ale również zapobiec osadzaniu się kamienia nazębnego. Muszę przyznać, że mam co do nich nieco większe nadzieje niż to było w przypadku ryby podobno wysyconej kocimiętką, którą pokazywałam w odcinku dedykowanym gadżetom dla zwierząt, a to dlatego, że one sobie trochę poleżały w pudełku czekając na nagrywanie i mój kot stał się wtedy stałym bywalcem tego pokoju, zaglądał do pudełka, próbował rozgryźć to opakowanie, także zobaczmy, jak zareaguje na nie teraz.
No chyba się podoba, co? Podoba się? No jak widać, kot jest bardzo zainteresowany. Zaczął się już zachowywać nieco dziwnie za sprawą tej kocimiętki, także ała i ugryzł mnie w palec. Także patyczki zdecydowanie swoją funkcję spełniają. Jeżeli faktycznie mają jeszcze takie działanie zapobiegające osadzaniu się kamienia nazębnego, jak najbardziej z całego serca Wam je polecam. I to już wszystkie gadżety na dziś. Pamiętajcie, że linki do każdego z nich znajdują się na dole w opisie filmu. Pamiętajcie oczywiście o wielkich promocjach jedenastego jedenastego. Życzę Wam udanych, owocnych, satysfakcjonujących zakupów, a jeżeli odcinek ten przypadł Wam do gustu, bardzo serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No masz, masz.